Witam wszystkich. W tym filmiku pokażę, jak zrobić swój własny serwer prywatny do Metina dwa bez na Hamachi. Dobrze, wypakowaliśmy już pliki serwerowe, które podałem link, link w opisie. Hasło do nich to jest m c n c c kropka com, to jest w opisie. Wchodzimy, zmieniamy nazwę tego folderu na M T dwa. W środku powinien być dysk i komputerek. Zmieniamy dysku i komputera nazwę na M T dwa. Komputerek uruchamiamy poprzez notatnik. W notatniku idziemy na dół i powinny być chińskie znaczki. Usuwamy te chińskie znaczki dwa, do, tam gdzie jest C, to usuwamy tam do kreski. Dobra, jak usunęliśmy tam, to wklejamy zamieszczenie komputerka i dalej powinny być chińskie znaczki. Usuwamy je, wpisujemy M T dwa i tam powinno być kropka V H D. Na dole też jest V H D, więc wpisujemy obok kropki M T dwa. Zapisujemy. Otwieramy naszą wirtualną maszynę, której link też jest w opisie. Klikamy, aha, ja tu mam z mojego starego priwa. Klikamy Nef, Next, And to na samym dole. Tu, tutaj wskazujemy dysk. Komputerek też. I dobra. Memory. I tutaj wybieramy, ile przeznaczyć na serwer. Ja przeznaczę tysiąc pięćset, żeby ładnie chodził i bez lagów, o to chodzi. Potem klikamy Networking i wybieramy Hamachi Network Interface. Klikamy OK. Włączamy naszą wirtualną maszynę. Czekamy. Kliknąć Enter. Dobrze. Czekamy, aż się wszystko załaduje. Teraz będzie najdłuższy plik, więc przerwę filmik i go startnę, jak się załaduje. Dobra, witajcie znowu. Teraz wyskoczył login. W loginie wpisujemy R O O T, hasło m c n c c kropka com. Potem wpisujemy komendę sysinstall.
Dobra. Potem wychodzimy w konfigurę, networking, interface, D O, enter, enter. Tu wpisujemy nasze I P z Hamachi. Oj, Hamachi nie mam. O, jest. Przepraszam za błędy. Całe Hamachi bez końcówki sto. Dalej zostawiamy i wpisujemy I P z Hamachi z końcówką sto. Czyli zamiast jak ja mam trzydzieści pięć na końcu, to wpisujemy zamiast trzydzieści pięć sto. Zostawiamy, zostawiamy. Nie. Jak jest dwa pięć dwa pięć, to tam wchodzimy. Wykreślamy do dwa pięć pięć kropka, wpisujemy zero kropka zero kropka zero. Enter, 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 enter. Cancel, cancel, exit install. I tu wpisujemy komendę. Oj. Przepraszam, zapomniałem jej. Już jestem. Wpisujemy kresk, ukośnik, et z małych, etc, kreska rc kropka d, kreska netif, spacja restart. Dobrze, teraz wpisujemy start. Powinno wyskoczyć log off. Aha, już teraz powiem, zanim się załaduje. Dużo osób nie wie, jak zrobić gyma i zalogować się na swój serwer. I ja to pokażę w tym tutorialu. Otóż wchodzimy... Ja mam chyba Navicata. No. Wchodzimy na Navicat for MySQL. Trial. Ja polecam Navicat for MySQL, bo nie wiem, jedyny jaki używałem i dla mnie jest najlepszy. Ja jeszcze tego starego mam. Dobra, connection na. Będzie M T dwa localhost. I P z Hamachi z końcówką sto. Zostawiamy i do sześciu. Jak jest root, to password do sześciu. Włączamy M T dwa. Wchodzimy account. Account.
I robimy. Klikamy plusik na dole i wpisujemy dwa i wpisujemy nasz login. Kopiujemy te hasło na dole. Żeby chcemy, zrobię następny poradnik, jak zrobić rejestrację, tu będzie trzeba, można mieć już normalne hasła. I to będzie, te hasło wklejamy tam, gdzie swoje. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć przepisujemy. Kod usunięcia postaci social I D i obojętnie jakie ja mam, i najlepiej wpisać swój, jakby się coś nie pamiętało. I klikamy taki języczek, czyli OK. Dobrze. Wys-, wyskoczyły, powinny wyskoczyć sześć błędów connect. Dobrze. Teraz ściągamy klienta do chińskiego, który jest też w opisie. Dobrze, e, plik, e, plik jest na Mega Uploadzie. No, polecam Mega Uploada. Dobrze. E, plik się powinien ściągać jakieś do szesnastu minut. Na starszy kompakt tak dwadzieścia maksymalnie. E, jak błędy jakieś, że nie ma komputerka czy coś, proszę się zgłaszać w komentarzach albo na prywaty. Chętnie pomogę, ale nawet za darmo, nie muszę za suba. Dobrze. Poczekam, aż się ściągnie i potem wrócę. Witam, moje pliki się już ściągnęły. Pliki wypakujemy. Um, muszę to znaleźć, przepraszam. Pliki wypakowujemy do... Jak to wam kurde powiedzieć? No tam, gdzie mamy na serwer. M T dwa. W M T dwa. Bo to robi sam folder. Trochę się wypakowuje, więc też zaraz wracam. Mi się już wypakowało. Wchodzimy w M T dwa. Powinniśmy mieć folder osiemdziesiąt siedem Y dwa. Wchodzimy. A tego virtual, tam gdzie są błędy, tego nie wyłączamy, bo surf nie będzie chodzić. I powinna być sura. To zmieniamy nazwę na nasz serwer. W moim przypadku kanapka M T dwa. Dobrze. Jak ja już mówiłem, jak zrobić konto, więc powinniście już mieć. Wchodzimy tak jak normalnie. Coś pyka. O, pyka.
Dobrze. Wpisujemy nasze I D i hasło. Błąd jest? O co chodzi z tym błędem? Zaraz wracam. Witam, przepraszam, już wiem, co się stało, zapomniałem. Wchodzimy w M T dwa. Znowu w osiem, osiem siedem dwa. Szukamy pliku e, czy coś tam. Szukamy pliku M C. I w nim zmieniamy I P. Na I P nasze z Hamachi. Przepraszam, pomyliłem się. Powinno być M C, powinno być pięć I P z Hamachi z końcówką sto. Dziękuję, bo teraz już mi się nie mieści. W następnym poradniku ja pokażę, jak zrobić gmail konto.